Siemaneczko, z tej strony Kury Macieja. Dzisiaj będziemy grali w Farminga, ale przed tym pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i subika. Co ty, Janek, robisz? Ze mną Janek, przywitaj się.
Siema.
Otwórz te drzwi. Chodź, no, chodź tu. Słuchaj, bo spadniesz. No, nowa seria, ta seria jak będzie się nazywała, Janek?
O, dobra, zamknięte. Jeszcze pomyślimy chyba.
Pomyślimy, w opisie pewnie już będzie, no, nazwa. A my się zabieramy. Janek jedzie do miasta traktorem coś tam załatwiać, ma robić.
No.
Chyba do kogoś tam pomóc komuś, nie wiem dokładnie. A ja będę dzisiaj od sąsiada pożyczy tam kombajn.
Siema tam.
Co?
Siema.
Siema.
Miłej pracy.
Dobra, ja tu przestawię trochę gospodarstwo, tu nasz domek, tam nie będę wchodził. Tutaj o, otworzę. Tu kosiarka. Tutaj wóz. Też zapraszam do Janka na kanał, Janek Games. Fajne odcinki. Jest tak, rozsiewacz do nawozu, siewnik. Co tu dalej? Talerzówka, 60, tam jeszcze 30. Belownica, tutaj z tyłu nic nie ma, tutaj jest... O Jezuniu, tu jest ten, przetrząsarka, tu jest pług i ten. I chyba wszystko. My się dzisiaj będziemy orać lucernę. Biorę ten, biorę, ale to zaraz. Najpierw idę wziąć sobie pług. A jeszcze tutaj zgrabiarka. Znaczy nie pług, tylko idę do sąsiada. Pożyczę od niego kombajn. Coś tam mu pewnie zapłacę. Otworzę tu bramę, pewnie on tam siedzi. Idę do niego. Idę. Cześć sąsiedzie.
Siema.
Co tam robisz?
A tutaj właśnie ci przyszedłem. Kurde, proszę ja ciebie. Tutaj siedzę sobie na balotach. Elegancko.
Odpoczywasz, mogę ten kombajn od ciebie?
No, pożyczysz, jeśli chcesz, tak?
No, to ja ci później oddam.
No dobra, Zbychu.
Dobra, to ja biorę i jadę.
Dobra, to elo.
No, siema.
Miłej pracy.
Dzięki.
Elo.
Odpalamy. Tutaj muszę szybko pyk coś ustawić, jest git. Bierzemy, jedziemy. Światło zapalimy, bo jeszcze w miarę rano jest.
No. I tak. I co tam, Janek?
No dobrze.
Dobrze? Wracasz już z...
Ja tutaj jadę właśnie trzydziestką, kurde mać, tyle dzisiaj tych załatwień mamy. Kurka wody na nowe gospodarstwo trzeba pozałatwiać wszystko, nie?
No, opłacać tam wszystko.
Dobra, to jedziemy.
No to przyjedź tam.
Zatrzymałem na chwilę na kawę.
A.
Bo trzeba, kurde, przywitać sąsiadów nowej wioski oczywiście, tak?
No ja tu muszę... O, gdzie panie? Muszę trochę zawrócić.
Elegancko lecimy tutaj.
Nie zmieszczę się tutaj w naszym... Muszę tu objechać trochę inaczej. O Jezu, pomyliło mnie się. O, tutaj muszę cofnąć, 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 bo wzięło nam się. Tutaj nie mieszczę się przez bramę. Objadę tędy. Tutaj trochę sobie...
Dopiero jadę do sołtysa załatwić pozwolenie.
Dobra. My tutaj bierzemy. Janek pojechał do sołtysa. My tutaj, ja jadę zaraz kosić. Pewnie najpierw będzie oranie. Ale no, biorę tutaj, postawię sobie kombajn na dróżce, tu przez trochę pole sąsiada pojadę, ale może się nie obrazi. Dobra, niech stoi. A ja idę, biorę o tutaj. To szybko, szybko, nic nie widać. My bierzemy tak. Tutaj włączamy światło, odpalamy go. Pewnie całego pola nie będziemy orać. Zostawimy też trochę Jankowi, niech se poora. My tylko trochę tam pooramy, żeby tak właśnie coś na odcinku było fajnego. Nie same koszenie. No i pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Ups. Muszę tutaj niechcący się tak tepnąć, bo mi się... Oj! Coś zlagowało, zepsuło. I niechcący tak musiałem, coś się psuje. No, dobra, tutaj jest git. Podczepiamy, wsiadamy. Muszę podnieść, a tutaj zaraz ten... Co, Janek? Halo?
No halo, ogólnie to tam dobrze, jadę tutaj. U sołtysa się
A. To dobrze, ja tu będę orał właśnie.
Sorry, że kurde nie odezwałem się od razu, ale mikrofon mi zacięło, coś kurde w tym ciapku coś tam nie łączy, to dobrze.
A, no dobra.
No to już taki kurde ciągnik, taki wiesz, jaki jest.
No ta.
Jaki jest, jaki jest, kupiliśmy taki, jaki był, nie?
No właśnie.
Nie ma też co od niego tak wymagać, nie?
No właśnie. Też ten starszy ciągnik.
Jest git, jedziemy. Łora, dobrze. Muszę trochę tak... O, cie, tutaj. Mnie tutaj. Kierownicę za mocno skręciłem. I ten. I no. Jadę dalej. Na chwilę nie będę się odzywał.
A ja ile ogólnie nagrywanie trwa?
Jadę, ojecie. Tutaj mnie ścięło trochę.
Maciek?
Co?
Ile trwa nagrywanie?
Zaraz ci powiem. 7 minut.
No to dobra. Ja tak do 20, nie?
No, coś koło tego. Pewnie pojadę jeszcze z raz tutaj z pługiem i będę raczej brał się za koszenie pola. Ocie, tutaj.
To ja wracam, tylko muszę jechać, kurde, w drugą stronę, bo się pomyliłem też to.
Aha, no dobra.
Innego muszę jechać, bo to kurde, ja tutaj do sołtysa się jedzie, a tam dopiero do miasta.
No.
Tam koło ciebie zaraz będę, halo.
Dobra, dobra.
No to dobrze. Dobra, to ja tutaj jadę sobie elegancko.
Mocno skrętna ta 60. Trzeba powoli jechać. No i tak. Objadę pewnie raz albo dwa i jadę kosić. Powoli tu jedziemy, znaczy nie tak powoli, ten 10-15.
Rema, jak tam idzie?
Dobrze. Kosicie powoli.
Dobra. No to dobrze, że idzie. Ej, ale to ustaw sobie tempomat tak z 10 na godzinę, bo w ogóle obrotów nie trzyma.
No właśnie wiem. <laughs> Czekaj. O kurde, nie to. Okej. Tak 10 na godzinę sobie ustawię póki co. O, tutaj mnie tutaj. Ej, co jest? Póki co jest dobrze. Dobra, podnoszę. Objadę jeszcze raz, tak o, niech będzie. Dla takiego, no. Pyk, dajemy.
Dałem 10 na godzinę.
Dobra, ja tak chwilę se tu postałem.
No, no.
Musiałem siusiu. Oczywiście, kurde, bo mi się chciało. Musiałem wyjść z ciatka. Tak na mietę, kurde, trochę. Polało się.
<laughs> No.
Dobra, to lecimy dalej załatwiać te sprawy.
No, ja zaraz...
Nie ma to.
Ja najwyżej, Janek, zaraz ci dam tutaj. A, bo ty je lecisz tam.
Bo, że jak rzuca. O,
Jak coś, to ja tutaj traktor zostawię na polu tam, dobra?
dobra.
To jadę do końca i zostawię i jadę kosić, bo już też długo to zajmie. Janek pojechał. Załatwię sprawy. No i tak. Trzeba tu orać. No jedziemy. O, stajemy, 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 cofamy. Wyłączę traktor, coś muszę sprawdzić jeszcze szybko. Dobra, już nic. Jest 10 minut na odcinka. Dobra. Bierzemy bizona. Janek?
No co tam?
Za ile ty wrócisz? Bo jak chcesz, to możesz tą 30, jak wrócisz, to 30 możesz pod tego podczepić. Pod tego, pod wóz.
Czekaj, bo coś mi się stało, kurde, z pieniędzmi. Czekaj.
No.
Muszę tutaj, kurde. O, równo jest.
O, leci sąsiada. Jedzie sąsiada bizon, dobrze kosi.
A ty już kosisz?
No bo już 10 minut odcinka zamiast kosza to też trochę będzie.
No, z jednej strony prawda, nie?
No najwyżej później sobie jeszcze trochę ten. U Janka też pewnie będzie jeszcze tam talerzowanie i rozsiewanie nawozu, no to...
Ej, bo ja tutaj widzę, nie?
No.
Na wsi, kurde, jakiś case nowy jedzie, chłopie. Od tamtej ulicy akurat to ja jechałem, jakiś case jedzie nowy.
To.
No na bez jaj.
Zaraz stanę najwyżej, zobaczę. Pewnie Mirek kupił nowego traktora, on to bogacz.
No, zobaczymy zaraz.
Zaraz stanę, zobaczę, bo on to bogacz, to pewnie on kupił. Co nie? Jakieś John Deere ma różne jakieś. Słychać go gdzieś tutaj. Zaraz stanę, zobaczę.
O, jedzie, widać go. Jedzie case'em. Dojadę, zobacz. O, tu pewnie zajeżdża. Albo on a on tutaj może przyjeżdża, albo tutaj do mnie przyjechał. Zaraz zobaczymy. Już idę, stanę. Nie będę kosił, niech o. Dobry, dzień dobry. Halo. Nowy case, zaraz zobaczę. O, to ładny. Siądę, zobacz.
No proszę, ja ciebie, ja ciebie.
Ładny, siadłem sąsiad, ładny. No, nowy nabytek.
Ładny, nie? No nowy nabytek właśnie.
No, ładny tutaj.
No proszę, ja ciebie. Tutaj widzę, że orka niedokończona. Kto miał dokończyć?
No nie to... No ja zacząłem tam, mój kolega tam miał dokończyć, ale tam pojechał sprawy załatwiać.
A, no to bo kurde nowe gospo to pewnie pojechał, nie?
No.
No dobra, to miłej roboty ci życzę, elo.
Dobra, siema sąsiad. Idę kosić. Sąsiad o nowy ten kupił. Nowy traktor. Pieniędzy ma.
No elegancki.
No. Pieniędzy.
Powodzenia.
Dobra. Pieniędzy ma dużo i kupuje.
O, proszę ja ciebie, jak to buja.
<laughs>
Łocie, kurka, hamulce. Ło, walnąłem drzewo, ja nie mogę.
Czy zaraz może sąsiadowi coś pomogę tam?
No proszę ja, ale to może kurde kiedy indziej się zgadamy, u kogo.
Dobra.
Może się flaszki napijemy lekko.
Dobra.
No dobra, to elo.
Dobra, siema. Jadę, koszę. Janek pewnie niedługo pewnie będzie przyjeżdżał.
No halo.
No, a jesteś już? Przyjeżdżasz?
Jadę już, właśnie przyjeżdżam, bo kurde CB Radio tutaj mi, proszę ja ciebie, ja ciebie.
Sąsiad nowym case'em przyjechał.
Tak?
No.
No dobrze.
Bogacz. Nowe traktory kupuje.
Dobra, ja już jestem blisko, więc jadę.
Dobra.
Dobra, jedziemy. Co ty teraz żniwujesz, czy bo widzę z daleka coś?
No, koszę, koszę.
O Boże, nie skręciłem w to, co trzeba nawet.
Dobra, jedziemy tym ciapkiem.
My to ciapkami jeździmy, a on to case'ami nowymi.
No, powodzi mu się.
No.
Może pójdziemy kiedy do niego na flaszkę.
Może. Będziemy jeszcze w drzewo uderzył chyba.
Dobra.
Trochę tam pojechał, będzie trzeba naprawić ciągnik i coś tam. Zobaczymy, co będziemy robić jeszcze.
Zobaczmy.
Z 15 minut odcinka akurat do kosza i będzie dobrze.
Ja 60 będę tam na swoim odcinku talerzował, a nawóz to będę ciapkiem.
No, to jak chcesz, to orej teraz tamto pole.
No będę orał właśnie. Ej, a to na swoim odcinku będzie można siać już te dwa pola.
No niby ta. Albo łąkę będziemy kosić.
Ja bym może po siewach zrobił tę łąkę.
Albo posiewać, zobaczymy. No i tak, piszcie tam w komentarzach coś fajnego. Co tam mamy kupić albo co mamy zmienić. Czy wam się podoba seria.
No.
No i
Myślę, że fajne gospodarstwo.
też mi się tak się wydaje, fajne gospodarstwo, mi się podoba, nie jest duże, nie jest małe, małe ciągniki. Później będę pewnie coraz większy, mamy 15 tysięcy taki, no można powiedzieć, że na start. No, coś tam,
Na razie bez zwierząt, może za ileś tam czasu kury kupimy, może się wybierzemy.
jakieś kury się kupi pewnie, może jakieś krowy. Teraz nie kupujemy póki co, bo nie ma pieniędzy, drogie to wszystko, te karmy, kiszonki, wszystko drogie tam. Najpierw chcemy trochę se uzbierać tych pieniędzy.
No.
No i coś kupimy dopiero pewnie.
Na razie to tak można powiedzieć, dwóch ciągników, bizon no nie mamy, ani żadnego kombajnu.
Albo najpierw będzie bizon, albo najpierw będą zwierzęta, jakieś krowy albo coś, ale raczej bizon pewnie.
No, też mi się tak wydaje. Ej, ale przyjemna orka jest pod tym, po lucernie.
No fajnie się jeździ tym.
Fajnie się ora. 60.
Jak chcecie live'y albo coś, to piszcie. Będą live'y też, pewnie może z tej serii dogadamy się tam z Jankiem. Jak myślisz, Janek?
No można by było, tylko czasu wolnego trzeba.
No trochę trzeba, może coś tam się nagra.
No.
Coś tam może będzie.
Ile trwa odcinek?
Zaraz ci powiem, już dojadę i ci powiem. Pewnie dojadę już póki co będzie koniec powoli odcinka.
No.
Też nie chcę długich odcinków robić.
Tak samo nie będę robił jakiegoś tam 30-minutowego.
Nie, zaraz to wyłączę.
To też polska seria, tak?
No to dobra, zaraz może jeszcze... O Jezuniu, nie, to miałem zrobić. Zaraz zobaczę, ile tu odcinek trwa. 18 minut. To wezmę może tutaj tą 30. Wezmę może sobie ją i w wóz podczepię i nasypię.
No.
Też.
Ciekawe, po ile soja w ogóle jest. Czekaj, zobaczę. Soja jest po 2600.
O Jezuniu, co ja zrobiłem?
Kup to pirul. Jak chcesz. Chyba że u mnie zrobimy sprzedaż soi.
No nie wiem. No nie wiem, w sumie zaraz zobaczymy. A gdzie ta soja? Daleko? Czy blisko gdzieś?
Gdzie jest sklep? Zobacz sobie na mapie. Mryga tam.
No zaraz zobaczę. Mryga, mryga.
Gdzie jest sklep?
A tu! Ten skup zbóż topi rol, tak?
Mhm.
To mogę pojechać, czy u ciebie ty chcesz na odcinku?
Jak tam chcesz, możemy się jakoś dogadać.
To pojadę, okej?
No dobra, to jedź.
Nasypię, pojadę.
No i tak będę miał chyba trochę dłuższy odcinek, bo jest sporo roboty zaplanowane.
No. U Janka dużo będzie więcej roboty na pewno, bo będzie talerzowania dużo.
No. Na początek zaczynamy z trzema polami. Trzy, tak?
Trzy są, no. Dwa pola plus łąka.
No.
O, stoję.
A łąkę może będziemy sprzedawać, może...
Może sprzedamy? Nie wiem, zobaczymy. Zależy, czy kupimy krowy, czy świnie w sumie, bo jeszcze kupiliśmy taką łąkę, ale właśnie nie wiemy do końca.
Ale no to na przykład pierwszy sezon to możemy tam zbelować, nie?
No.
I sprzedać, nie? A na przykład w drugim sezonie dopiero krowy, czy tam w trzecim.
Albo no. Zobaczymy, albo kupimy świnie, ale raczej pewnie krowy.
To też jest bardzo opłacalne zwierzęta, ale najopłacalniejsze w farmingu ogólnie to są konie, ale konie to myślę, że na tej serii to się nie pojawią.
No może kiedyś jeden jakiś koń może będzie taki.
No.
Ale tak, żeby hodować, to nie.
Bo za dużo się dostaje za nie.
No i to ta seria w sumie by tak mało ludzi ma konie, przeważnie krowy czy tam coś, ale to seria trochę taka by była sobie, jakby konie były.
No. No właśnie. To jest seria rozwojowa, że kupujemy maszyny, nie? Rozwijamy się.
Może kiedyś, jak będą już duże traktory, jakiś taki, może kiedyś jakiś John Deere się pojawi albo coś, zobaczymy. Jak spodoba wam się seria, to może będzie właśnie jakieś rozwijanie, rozwijanie i ciągle będzie jakieś lepsze.
To może kiedyś koń jakiś tam będzie, parę koni, ale zobaczymy.
Ja, ej, słyszysz?
No.
Ja ogólnie mam ostatni przejazd i chyba ty zdążysz skończyć odcinek, nie?
No bo ja już tu dojeżdżam akurat.
No. No i zdążyliśmy zrobić trochę roboty, nie?
Dojadę, zobaczę. No.
Orka, wyjechałem do miasta, pozałatwiałem wszystko.
I ale gdzie to się ten? To jest tu. Czekaj, gdzie to się sypie? To muszę się przejść, zobaczyć. O Jezu, nie, nie to.
Mogę ci pomóc.
Ups, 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 nie to. Co ja miałem na... Nie, o. O i czekaj, gdzie to jest? To się... A.
Tam jest, a tu no.
Dobra, już no, to już wiem. Idę szybko, biegnę, otworzę pyk bramę.
Dobra, ja już mam skończone.
A to dobrze, ja tu jadę już.
Takie mijaki, ale to tam talerzówka wejdzie. To...
No tak, tam. Jedziemy, pyk.
Moim zdaniem maszyny dobraliśmy eleganckie. 60 taka stara na Ultimach, można powiedzieć.
No, tylko pewnie niedługo też będzie trzeba kupić przyczepę, bo z tym wozem to on mało mieści, dlatego trochę tak sobie. Ale póki co jest dobrze.
Ej, ale ta 60, nie?
No.
Jak jeździ 25 na godzinę, to ona tak się wygina na tej drodze.
A i zarobiliśmy 5325.
Czekaj, wejdę w katalog i zobaczę, ile bizon kosztuje. 25 tysięcy.
No to kiedyś trzeba kupić.
Może w następnym sezonie, jak się uda.
Może.
Ale to zobaczymy, wszystko z czasem, nie?
Pewnie jak łąkę będziemy mieli przez ten sezon, chyba że jak kupimy krowy, to będzie łąka zostanie, a jak kupimy świnie, to zrobimy belki, sprzedamy belki i pewnie łąkę też sprzedamy tam.
No. Ja to bym nawet w tym sezonie zrobił sianokosy, tylko żebym sprzedał, bo na razie to i tak przez ten sezon nie kupimy żadnych tych zwierząt.
No nie, raczej nie. A czy w sumie musimy z Jankiem jeszcze pomyśleć, co kupujemy, żeby nie, bo tak to może trochę sobie zapasu zrobimy, siana czy tam czegoś.
No.
I może później dopiero będziemy owijać te belki, dajmy na to, czy coś. Zobaczymy. Póki co mamy prasę do kostek. Może jakiś sąsiad nam tam pożyczy owijarkę, czy tam prasę do zwykłych belek. I nam to zbierze. No i dobra, no i ja pewnie już się z wami żegnam.
Daj tutaj elegancko.
Stanę, ja się z wami żegnam na widoku 60 Janka. Ja się znaczy 30, co ja powiedziałem 60.
Trzydziestki.
No dobra, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Siema, powiedz Janek siema.
Siema.
Siema, narka.